Hej, cześć, siema, z tej strony Asymetryczny, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I miałem dzisiaj coś fajnego do zrobienia, a mianowicie oswojenie tego tutaj pana. Ale nie wiem czemu w sumie nawet. Ostatnio wyłączyłem nagrywanie dźwięku z mikrofonu i się nie nagrało, więc po prostu wam to wkleję tak osobno, żeby nie było, że coś ten. Tutaj widzicie, zostały mi 6 Dragon Treatów po nim. No ale jeszcze zanim wszystko to od razu można byłoby się zająć zboundowaniem go sobie do siebie, więc no. Póki jeszcze... Chwila, gdzie to mam? Nie mam tego przy sobie, więc chyba to wolę stworzyć, bo nie pamiętam, jak się zachowa w momencie, kiedy przyzwę innego potwora. Chwila, 5. Nie, jedno mniej. Co tu jest potrzebne? 4 kości. Jak zresztą słyszycie, też mamy już villagerów u siebie w bazie. Są oni tutaj ze względu na po prostu to, że potrzebowałem więcej strzał, a że to jest akurat Fletcher tam, to mogę go sobie wziąć. I uwaga, no i pięknie, przywiązałem go do siebie. Mega mnie to cieszy, ponieważ jest to w końcu coś, co ma dużo życia, lata i powinno być dość szybkie z tego, co pamiętam. Więc mam nadzieję, że ten mount mi się naprawdę opłaci. A teraz chwila, czy mam jeszcze jakieś siodło? Mam, super. A jakieś jak to się nazywa? Zbroje dla zwierząt? Cokolwiek? Jest diamentowa. No taka średnia, ale niech będzie. Masz i masz. O, a ja w sumie ładnie wygląda, ładnie mu to pasuje do siebie. No jeszcze dopóki jest taki wczesny moment odcinka, to przypomnę tylko o Discordach, które są w opisie. Zachęcam zajrzeć tam, więc no, liczę, że ktoś wejdzie, zobaczy. Jak ktoś jest nowy, to mam nadzieję, że zasubskrybuje. Jak mu się spodoba, to nie wiem, udostępni może gdzieś mój film komuś. Chwila, co jeszcze potrzebowałem? Dać mu skrzynkę. O, jedna skrzynka, no tak, ostatnio okradłem przecież Ostatnio okradłem. Ile to ma miejsca? Mało, ale przeżyjemy, myślę, z tym. W sensie, no mało. Tak mało, że w sumie nie mało, bo to jest dość dużo. Zobaczmy, jak on się szybko porusza. No i patrzcie, on ma w ogóle życia. Chwila, on chyba ma około 150, tak, 157 życia. Bydlak. I tam jest jakiś Craig. Tu coś jeszcze. W sumie dawno nagrywałem ostatni odcinek. W ostatnim odcinku chyba pozyskałem z powrotem moje przedmioty z tego cyklopa, którego tutaj gdzieś tam był i go zabiłem w sumie. Chwila, co on ma za umiejętność? Bo tego nie sprawdzałem. Chwila, jest coś, co można byłoby w razie czego podnieść, jeżeli on coś podnosi? Zobaczmy, zobaczmy. Bo ogólnie to miałem dzisiaj zająć się zrobieniem smoczej zbroi i smoczych przedmiotów i zaenchantowaniem tego wszystkiego. Więc za chwilę to wezmę, ale najpierw chciałbym sprawdzić, jak to działa. No, jest cokolwiek, proszę. O, jest Yeti świnia. Jak się okaże, że on... Dobra, on ma umiejętność podnoszenia, więc to jest mount idealny dla mnie. Dziękuję, ja się czuję tutaj zwycięzcą. A teraz pójdziemy, myślę, zrobić... O, widzicie, jak on fajnie, majestatycznie lata. Teraz pójdziemy zająć się... Przeżyła? Ta, przeżyła. A teraz pójdziemy zająć się robieniem... O Jezu, nie mogę się tu zmieścić. Ech. I'm stuck, Step Dragon. Please help me. Nie no, żartuję. Taki głupi żarcik. Dobra. Rzeczy z tego, jest jak on się drze. Rzeczy z tych wszystkich potworów dałem tutaj. Więc na pewno wezmę to. Wezmę to i zrobię w sumie chyba czerwonego? Ta, czerwone zrobię. Dragon Bone, super. I chwila, czy ja mogę zrobić na ten moment Fire Dragon, nie, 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 nie. Dragon Bone. O właśnie. I teraz do czego to można użyć? Aha, chyba potrzeba Wither Bone'ów do wszystkiego. Tak by wyglądało w sumie. Serio, nawet do zwykłego miecza? Aha, do niego trzeba też atak wyższy mieć. A to spoko, to się wszystko da ogarnąć. A chwila, czy Wither Bone'a można zrobić? Wither Bone?
Nie można, kurde bele. Dobra, czyli będę musiał pójść na jakiegoś dungeona, żeby zdobyć to, więc na razie się nie pobawimy żadnymi witherowymi przedmiotami. Dobra, to w takim razie idę skraftować set. Cały tutaj. Cyk. Co ja chciałem stworzyć? W ten sposób w sumie nic nie stworzyłbym. Daj mi to, daj mi to i daj mi to. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że czerwony wygląda najgroźniej ze wszystkich, jeżeli chodzi o te smocze zbroje. Więc teraz pójdę po prostu to spróbować zaenchantować. Odłożę sobie to też od razu tutaj. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Cooling 3 niepotrzebny mi. Dobra, więc co tutaj będzie? Protection, protection, średnio. Protection 3 też średnio. I Protection 3, ok. W takim razie zaenchantuję spodnie na Protection 3. Aha, bo ja nie mam expa. Okej, to w sumie chwila, bo ja mam przecież te XP tomy. Tu są, pięknie. Dobra. Wyfarmiłem je wszystkie między odcinkami, więc tam nie martwcie się w sumie o to. Daj mi to, daj mi to. Prot 3. Aha, myślę, że to jest jakiś enchant, to po prostu jest opis z tego, więc. Ej, nie powinny tu być jakieś wysokopoziomowe? O, Underwater Strider? Dobra, biorę to. Tylko najpierw zrobię cyk. Przełączę sobie shadery, nie wiem, czemu one tak dalej reagują. Prawdopodobnie coś zbyt obciąża je, czy coś takiego. Underwater Strider jak najbardziej. Proszę, dziękuję. Co mamy tu mamy? Burning Thorns. Szkoda, że nie ma Increased some strength and Vitality. I Aqua Affinity. W sumie Aqua Affinity... Aqua Affinity nie jest mi teraz potrzebne, bo mam już swoje rzeczy na Aqua Affinity. Chwila, tego tu nie mogę dać, z tym też nic nie mogę zrobić, bo wiecie, 1.16.1 mogłem tam wstawić i to w sumie było dość fajne. Chwila, jak ja bym mógł szybko zdobyć te? Nie mogę w żaden sposób, to mnie denerwuje. Ale czy ja mogę coś zaenchantować? Ej, wampiryzm w ogóle mam, nie wiedziałem. Przyda się na pewno na... Wiem, co zrobię. Daj mi twoją zbroję dla konia. Tego nie można zaenchantować, naprawdę. Wydawało mi się, że w RLCrafcie się da. No ale okej. I jeszcze znowu przypomnę, że jak ktoś ma jakieś fajne pomysły na nazwy dla tych moich potworków, to czekam, aż ktoś zaproponuje coś ciekawego. A ja w tym czasie w sumie zdejmę to, wywalę to, wezmę to i w sumie ubiorę te Sunglasses. O właśnie. Bo one mnie chronią przed efektem blindness i w najbliższym czasie można byłoby zrobić od razu, jak ona się nazywa? Meduza. No, meduzę. Czy Gorgonę. O właśnie, Gorgona. To jest jej nazwa w RLCrafcie. Unbreaking 4. Wiecie co? Zrobię to. I potem to zdejmę i nałożę to na co innego. Co my tu mamy? Burning Thorns. Fire Protection, spoko. Tylko że tu były jednak nieco lepsze. Dobra, rąbał to pies. Cyk. No więc jestem tutaj ładnie przyzbrojony. Idę w sumie od nie... Aha, to jest ten nóż. <laughs> Odłożę te wszystkie rzeczy tutaj. No i z racji tej, że to była moja pierwsza taka diamentowa zbroja, która mi świetnie działała, no to położę ją tutaj ładnie. To dam w sumie tu. A, i miałem stworzyć jeszcze ten bestiariusz, bo tego jeszcze nie miałem. I piedestał. Pedestal chyba się nazywa, nie? Nie, nie tak? No cóż. Małpa Ice and Fire. O, to jest to. Lectern. Książka i dwie te, spoko. Stać mnie na to chyba. Jest książka, dwie deski i dwie. Idealnie. Cyk, cyk, lectern. Gdzie ja to postawię? W sumie mogę to tu postawić. Mogę to tu postawić, to dać tutaj. I dajmy na to chwilę, bo tu się chyba zmienia z każdym tym. Nie to. Dragon Forge, Dragon Materials jeszcze mi nie jest potrzebne. W sumie Sea Serpents mogę wziąć. Fire Dragon, Snow Villagers, Cyklopy, Tamed Dragons, Syreny, Hydra, Hipogryfy. O, przy okazji dowiemy się, jak można oswoić amfitery. Tutaj jeszcze zrobię. Ice Dragon, okej, spoko. Przy okazji będziemy się... O, ciup, ale to jest dziwnie rozpisane. Jak można hipogryfa oswoić? Okej. A, czyli królikami je trzeba. I potem można je rozmnażać tymi... Ej, to jest spoko w sumie, więc można byłoby się od razu przelecieć gdzieś trochę dalej już. Coś zobaczyć, zrobić. Spróbować przynajmniej. Mam tylko jedno Searing Taco, więc mogę jeszcze spróbować jednego smoka dzisiaj wziąć, żeby nie ten, żeby nie zrąbać tego. I w sumie mogę wziąć od razu to jabłko ze sobą też, bo ono też się może ostatecznie uratować mi życie.
Odłóż to tutaj i odłóż to tutaj. Tak, może zostać super. Która jest godzina? To by też się przydało wiedzieć mi. To by się też przydało się wiedzieć mi. No super. Polski język, trudny język. Odłóż to, daj to. To na razie też mogę schować. Chwila, czy ja mam miejsce jeszcze w moim tym pasku? Jasne, że mam. Teraz, okej, teraz już można spać. W zbyt długo przytrzymałem, dobra, można to wkleić. Okej. I chwila, bo ja chyba jeszcze miałem... Aha, bo stop, ja mam jeszcze... O, daj mi to, daj mi to w sumie. Bo ja mam jeszcze tutaj Magic Protection, Projectile Protection, ale niskie te poziomy, w sumie niskie. Inner Berserker, chociaż nie, bo to mi chyba zabiera trochę życia, to nie? A, no to nie, nie, nie. Atomic Deconstruction to dopiero na lepszy miecz. Inner Berserker to już sprawdzałem. No dobra, no to stąd chyba jednak nie mam nic ciekawego. Tu gdzieś jeszcze były jakieś książki. O właśnie, Fleeing, Looting, Double Hook, Combat Veterancy, Vitality. O! To można byłoby założyć w sumie na to. Daj mi to. 35 poziomów. Okej, nie stać mnie na to jednak. Mały lag. 9 FPS-ów. Super. Mogę stworzyć od razu jeszcze kolejne te serduszka. Chyba. To się za chwilę okaże. Chodź mordo, zanieś mnie tutaj. Ja tu wysiadam. Chyba jednak nie mogę. Ale tu mogą być, o właśnie, Empowered Defense. A, to jest na te. To było na... Jak to się nazywa? Projectile Protection. Czy ja to już mam na jakimś? Corrupted. Ciekawe, co by to dawało. Infinity. Inhumane. Magma Walker. O! I to mi chyba pomoże bardzo, bo w ten sposób będę mógł walczyć ze smokami. Bez jakiegokolwiek problemu. Chyba. Tak mi się wydaje, przynajmniej. <laughs> Dobra, wysiadam tutaj. Dzięki, kumpel. O, ciu, już się ciepło robi. To tak, Magma Walker. W sumie te buty wyszły chyba najlepiej ze wszystkich tych rzeczy. Tak chciałbym tylko zauważyć. 8 poziomów. Okej, stać mnie na to jeszcze. Daj mi to. I daj mi to.
Skoro to kosztuje 8 poziomów, to mogę jak najbardziej to zrobić. I teraz jest masa różnych dodatkowych rzeczy. Projectile Protection i Advanced Fire Protection. Na czym mam Fire Protection? Na tym. W sumie nie chcę tego tracić. Chociaż, dobra, wezmę to i to zrobię. Na to dam Projectile Protection. Nie, na odwrót. Tu potrzebuję Project... A czemu nie mogę? A, nie mogę, okej. Bo w sumie na głowę najbardziej potrzebuję... O, poszło się rąbać kowadło. Na szczęście mam jeszcze jedno. Cyk. No i teraz tak, skoro tu już mam Fire Prot... Aha, tego też nie mogę dać, no spoko, spoko. Czy tu jest jakiś protection? Magic Protection, ale to chyba mogę zamienić jednak. Też nie mogę, no to bez sensu trochę, ale... Nie no, spoko, dobra. Fajne rzeczy tutaj są w tym momencie. Daj mi to, daj mi cyk. No niestety na razie muszę odłożyć, bo też mnie niestety na więcej życia jeszcze. No, przykre w sumie. Dobra, no to w sumie ja bym poleciał. Chwila, zdespawnuję tego typa. Dismiss na razie, mordo. Ile mam jedzenia? Mało, ale też dużo. W sumie nie chcę tego marnować zbytnio, więc wezmę... W sumie mogę wziąć to zamiast tego tak czy siak, bo niepotrzebne mi to jest. Mam super łuk. I co? I myślę, że mogę teraz polecieć trochę przed siebie. Ej, wiecie co? Bo w sumie ty ostatnio Blighta zabijałem z tych potworów. Mogę spróbować, czy mam z nimi jakiekolwiek szanse. Tak, wiecie, czysto teoretycznie. Daj mi to i daj mi to. Co ja mam stąd? Aegisy. Chcę ich mieć full. Gdzie wy jesteście, halo? Czy wy go już atakujecie? Wy go już atakujecie, co za spryciarze. Dobra, no to lejemy ich. To jest jak co z tych prezentów, co wtedy prosiliście mnie, żebym otworzył ciup. Leży już. W sumie to wezmę sobie. A on dostał też od tego, no cóż. Sadgę. Ała. Ała, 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 ała. Ała. Ej, ale w sumie go chciałem oswoić. To było jeszcze przykrzejsze. Bo go chciałem oswoić tak na dobrą sprawę. Tego typa chciałbym zabić.
Tego mogę wziąć. A, okej. Że już. Dobra, no to co? Tego się trzeba pozbyć, tego się trzeba pozbyć, tego się trzeba pozbyć. Czy on może dostać? O, mogę ich spawnić teraz, różniejszych. Czemu on jest taki silny? Szybki w ogóle. Ała, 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 ała. Okej. I guess, że spoko, może tak być. Kolejny Wither Skeleton Head. W sensie skull. Wiecie co, w najbliższym czasie też jakby się uprzeć, <laughs> mogę iść spróbować zrobić Withera. Nie wiem jeszcze na ile, jak on jest silny, więc sobie to pewnie przetestuję na jakimś zapasowym świecie, ale wiecie, zawsze można... Aha, bo on za drzewem, kompletnie stoi za drzewem. Ech. Chodź tu, mordo. O, niestety, nie żyjesz. No, więc w sumie to nie byli oni jacyś mega trudni, jeżeli chodzi o wybicie ich. Tylko chciałbym się dostać tutaj do tego mojego... No, patrzcie, jest tak drewno za darmo. Ech. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, to zabiję tego chłopa jeszcze. Cyk. Ja sobie po odcinku przy farmie jeszcze na expie, jeżeli chodzi o moją ekspiarkę i potem możemy lecieć znowu, ulepszyć jeszcze tą zbroję, nie? Ewentualnie jakieś smoki poubijam, to też wam postaram się wstawić taki jakby sklejkę tego, co właśnie tam robiłem. Dobra, uleczyć się, oj. Dzięki. Patrzcie, to jest fast travel w dzisiejszych grach, nie? Bang. Aha, one hit, super. Yet another one hit. Zbieram. A, patrzcie, to ja sobie mogę teraz po prostu po tym chodzić. Dobra, to ja już się nie boję chodzić do kopalni. W tym momencie jestem warlordem tutaj. Nie, ej, naprawdę, to jest zbyt OP chyba. Tak bym powiedział nawet. Ech. Dostał? Nie dostał. Dostał. Cyk. I lecę dalej. Chwila, napiję się wody w sumie. Zjem coś, to wolę zjeść. Ej, czy on się zrespił? Czy co jest? Bo w sumie to nie ogarniam. W tym momencie. Okej, cyk. Okej. Nie, ja nie lubię podpalenia.
No, to tak nie powinno działać. Który to jest odcinek? 10 może? 15? Nie, no dobra, 15 nie. To będzie gdzieś tak z... O. Cześć, Rudolf. Sorry, Rudolf. Nie wiem, co tam jest, nie wchodzę tam nawet. No, ja mam, kurde, double jump. Nie no, dobra, może nie double jump, ale po prostu zwiększony skok. W ogóle, patrzcie, pokażę wam sztuczkę. F5. I teraz jak kucnę i zrobię tak, to to wybija fest wysoko. Więc to jest kolejny sposób na fast travel. <laughs> Ej, nie, serio. To, że ja sobie mogę tak zapierdzielać, to jest niemożliwe. This is incredible. Odłóż to. No więc w sumie tak jakby nie patrzeć, to te prezenty zrobione czerwone. I w następnym odcinku, jak chcecie, możemy pootwierać trochę więcej tych małych z 24 grudnia. Bo w sumie to czemu nie tak naprawdę? Jeżeli chcecie, to wiecie, to napiszcie w komentarzu, ja się zastosuję. Czekaj. Jak wyjść z wody? Cyk, pięknie. I w sumie mogę wam od razu pójść pokazać jeszcze, jak działa moja ekspiarka, tylko odłożę te rzeczy, bo one będą mi przeszkadzały. W sensie, no nie tyle... Ciup, ponad stak węgla zdobyłem w ten sposób dzisiaj. No to fajnie. W ogóle tyle świeczuszek, w sensie tych pochodni wydropiłem łącznie z wieży, które robiłem. Więc no, nie opierdzielałem się w ostatnim czasie. Chwila, ja teraz tak. Tu są gdzieś moje schodki fajne takie. O, dokładnie te. Łup. No, ja sobie tutaj już teraz nie muszę po kolei po schodach włazić, tylko robię coś takiego. Coś takiego. A to powinno... Aha, bo ja tu już miałem step assista teraz. No, na poprzedniej zbroi miałem step assista, tak jakby ze względu na kilkukrotnie zwiększony wysokość skoku. W sumie to ostatnio jak grałem w RLCrafta, zginąłem od nimfy. Ale wyglądają mega bezbronnie. Ej, no mogę je trafić przynajmniej. Przynajmniej udawać, że je trafiam. Ta, mogę. Co to jest? Lightball. O, jakiś fajny elemental. No skoro już tak bawimy się z tymi elementalami, to wiecie, od razu mogę poubijać też je. Stop, to schować, to schować, napić się. No i jeszcze raz wam pokażę, jak ktoś nie widział na ostatnich odcinkach, jak tutaj to działa wszystko. Tylko muszę sobie przełożyć to. I oni się tu spełnią, nie? Jakieś skarlety już są super.
Okej. Mogę to zgasić. I teraz ja tylko robię tak. Cyk, cyk, cyk. Ja sobie ich dobijam. I widzicie, to ja ich zabiłem dosłownie parę. 31 poziom. Wszystko dzięki Education 2. Education 2 bardzo znacznie zmienia ilość expa, jaką się dropi za pomocą no, miecza i na potworze, które się zabija. I to jest naprawdę mega spoko rzecz, bo <laughs> no wyobraźcie sobie, żebym musiał tak, wiecie, wszystko mega powoli expić, no. Ja w tym momencie zrobiłem 30 poziom, bez jakiegokolwiek najmniejszego problemu. O, Rajko jakiś tam bezużyteczny. Dawaj. No dobra, no, wolałem w sumie na wieżę upaść. Ale... Aha, nie zostawiłem tego, dobra, trudno. Zostawię to przy wyjściu. No, więc tak by wychodziło aktualnie. W najbliższych odcinkach w sumie mogę się zająć w końcu tą przeprowadzką, skoro już mam ten zbroję ze smoka. A, no i odkąd też wprowadziłem tych wieśniaków, to coraz częściej zombie mi się zbierają pod domem. W sumie wiadomo czemu, nie? Każdy chce posmakować, ale nie podoba mi się to bardzo. Dlatego też będę musiał stąd wywalać w najbliższym czasie. Prawdopodobnie przeniesiemy się na taką... Czekaj, czy on wszedł? Czy on wszedł, czy co? Ikła... No co za cham niemyty. Patrzcie to. Chwila, gdzie on łazi? Bo mi się kabel z myszki zaplątał i teraz... O, widzicie go? Co za brak poszanowania. Łociup, nie, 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 nie. Mhm. I tak na dobrą sprawę to coś, co tutaj jest, również może być użyte jako ten, jako... Ała, bo ja tarczy nie mam, ała, bo ja tarczy nie mam. Zamknij to, zamień tarczę, super. Ten taki bydlak tam, co widzieliście go, ten o tam, też jest mountem, wodnym, ale dalej mountem, więc też można było pomyśleć nad zdobyciem takiego. No. Czy ja chcę jeszcze spróbować może zrerollować te coś z tego? Chwila, to jest zwykłe, zwykłe, zwykłe.
Dobra, bym chciał gacie przynajmniej spróbować. A, nie, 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 to trzeba zamknąć. Chciałbym przynajmniej gacie spróbować zrobić lepsze. Masterful, dziękuję. Ja wygrałem w sumie w ten sposób, wiecie? Oj. Oj. Thought, okej. To może być. Dobra, to ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Na dzisiejszym odcinku widzieliście, co osiągnąłem. I w sumie te okulary całkiem fajnie mi fitują z tą zbroją. Także ja dziękuję wam za oglądanie. I w najbliższych odcinkach już postaram się ogarnąć nowe mieszkanie. Dzięki, cześć, miłego dnia.